Nie może.
Aha, ha, dziadek nie może. Aha, dziadek nie może.
Chodź ze mną, chodź ze mną, nie lękaj się, bo miłość w tym wieku też zdarza się. Chodź ze mną, chodź ze mną, nie lękaj się, bo miłość w tym wieku też zdarza się. Myśli sobie dziadek z babcią, by powrócił czas, by powrócił czas, ha, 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 by powrócił czas, żeby mogli się pokochać chociaż jeden raz.
Tego oni naliczają i to, co wy macie zapłacić, Ha, ha, chociaż jeden raz. Ha, ha, chociaż jeden raz.
Chodź ze mną, chodź ze mną, nie lękaj się, bo miłość w tym wieku też zdarza się.
bo
Chodź ze mną, chodź ze mną, nie lękaj się,
Bo miłość w tym wieku też zdarza się. Ole.
Wreszcie dziadek tak tłumaczy o tym momencie. Ha, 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 o tym momencie. Ha, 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 o tym momencie. Żeby babcia zrozumiała, że jest na rencie.
Ha, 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 że jest na rencie. Ha, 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 że jest na rencie.
Idź sobie, idź sobie, nie tą drogą, bo dziadek na rentę już nie mogą. Idź sobie, idź sobie swoją drogą, bo dziadki na rencie już nie mogą.
Ole.
To dziadki na emeryturze, ale na rencie jeszcze mogą.
To zależy, na co mają rentę.
No.